Tu klamory, tu złom, tu drzewo, żeby było wszystko. Przedłużacze, piły, młotki.
To mamy już poszyk- to już mamy poszykowane, no.
Wszystko poszykowane jest.
Cześć wam.
Siema.
Wiktoria jedzie z nami. Znacie ją, nie? Od paru dni robił nas na częściach.
Gdzieś ją widziałem. A to ona w złomie nadaje się?
No, zobaczymy, nie? No po to ją wzięłam, nie?
No.
Myślę, że dam rady, szefie.
No zobaczymy, czas pokaże.
Będziesz z nami targać złom, czy dyrygować?
Będę targać złom i dyrygować.
Aha.
Charakterna, co?
Troszeczkę.
Ty, to się okaże. Myślę, że to pierwsza i ostatnia szychta dzisiaj. Dobra, jedziemy, bo nie ma czasu.
Dobra, to siadajcie, chłopaki.
Na razie chłopaki mnie tutaj nie dokuczają, bo w sumie jestem jedną z niewielu kobiet tutaj. Ale jak zaczną mi dokuczać, no to pogadamy inaczej.
Na złomowisku pracuje dużo kobiet i nie uważam, żeby pracowały gorzej niż, niż faceci. Ja jestem przykładem, pracuję na złomowisku i wcale sobie gorzej nie radzę.
Szefowie, trzeba, musimy sobie zrobić selfie. Wybaczcie. Szefie, no.
No rób, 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 rób. Dobra, to lecimy.
Bazę tym razem opuszczają aż dwie lawety, a cel wyprawy leży w Brennej. Rafał bez litości sprawdza potencjał nowej członkini ekipy.
W ogóle co ty robisz na złomowisku?
Ja lubię auta po prostu. Idzie klient.
Ale powiedz mi, co ty potrafisz? Co ty na przykład z auta? Ty wiesz, gdzie jest licznik, gdzie są lampy?
Tak, oczywiście, że wiem.
Bo ty mówisz, że kochasz samochody, bo to tak na blacharę mi wyglądasz, ty.
Codziennie, codziennie to robię. Nie no, w blachary w dobrym sensie, szefie.
Ty w ogóle pokaż, masz paznokcie?
Nie zrobione. No gdzie?
No, masz szczęście.
Co? Co masz problem do paznokci?
Nie, na złomie ten.
Co?
To jest niebezpieczne podczas pracy, bo możecie wciągnąć wiertarka, o.
Ten. Ja, jak co? Ja. Wiktoria sobie da radę.
Po godzinie lawety docierają do celu, czyli jednego z gospodarstw w Brennej.
Dobra, chłopaki, są my na miejscu.
Ty, no i ruszać się, panowie, myśmy tu nie przyjechali na wczasy, no do pracy. Jak chcecie przyjechać na wczasy, to zapraszam w niedzielę. O, już się zaczyna.
Chodź to zobaczyć.
Mama, ja myślę, że ten styropian trzeba wynieść.
No.
Dobra, pierwsze trzeba usuwać co jest w środku, ja.
Drewno to to. Ja. Wiktoria będą przez okno nam podawać, bo ciasno tam jest.
Już, już.
Złom do złomu, drzewo do drzewa.
Ja.
Ty, Kaptol, co myślisz?
No, wezmę sobie z całymi ścianami, bo tu widzę, że są kątowniczki. To jest ściankę na pół.
No i pięknie, zajmujmy się na razie drzewem.
Dobra, no ja to odłupuję.
Dawaj, Dariusz, a my
A wy wynoście to co jest w środku, nie? Ała, stój! A, następny gwóźdź.
Stało się coś?
No, gwóźdź wbity w nogę.
No i co? Zobacz, leci ci krew?